Drużyna prowadzona przez Artura Węskę ma w ostatnim czasie gorszy okres. O ile stać ją na rozegranie lepszego meczu, tak często spisuje się poniżej oczekiwań. Nie inaczej było w niedzielę, gdy uległa rezerwom Śląska aż 0-4.
Pozostaje mi jako trenerowi tylko przeprosić tutaj ludzi nam kibicujących, oglądających ten mecz, bo tak jak dzisiaj my zagraliśmy, no to po prostu nie wypada na tym poziomie. Szczególnie przed takim meczem, nie mówię prestiżowym, ale jednak z Akademią, która również ma rezerwy w tej lidze. My przeszliśmy obok meczu, zaprezentowaliśmy się naprawdę fatalnie. Przeciwnikowi wychodziło wszystko, my nie potrafiliśmy w tym meczu nic.
Bramki dla gości zdobyli Sebastian Bergier, Piotr Samiec-Talar i Miłosz Kurowski. Pomimo tego, że wrocławianie już po 21 minutach prowadzili dwoma trafieniami, to zdaniem trenera przyjezdnych ten mecz nie był jeszcze rozstrzygnięty.
Chciałem pogratulować zespołowi za to, że nie pękliśmy i pierwsze 30 minut one mogły się potoczyć różnie. Ten mecz był wyrównany, bardzo mocny w kontakcie i nie pękliśmy. I dzięki temu wygrywamy 4-0, a tak naprawdę mogliśmy jeszcze więcej.
Spotkanie rozpoczęło się od szybko wywalczonego przez gości rzutu karnego, który zamienili na trafienie. Lechici w kolejnych minutach nie potrafili odwrócić losów meczu.
Przeciwnik był zdecydowanie lepszy od nas i ciężko jest mi to mówić, bo to jest zawsze ciężkie dla trenera, który przegrywa. Zawsze się szuka, tłumaczy czegoś, co pozwoli dać jakiś pozytyw, gdzieś się zaczepić. Natomiast dzisiaj mogę tylko pogratulować trenerowi Wołczkowi przygotowania do meczu i wygrania z nami, bo wygrali zasłużenie. I tak to dzisiaj wyglądało od początku do końca.
Po 14 spotkaniach Lech II Poznań znajduje się w strefie spadkowej z 12 punktami na koncie. Młodym Lechitom udało się wygrać zaledwie dwukrotnie.
Jesteśmy w trudnym momencie, tylko że ten moment trwa od początku sezonu i czasami się łudzimy, czasami się motywujemy, powtarzamy sobie pewne rzeczy, natomiast niestety czarodziejskiej różdżki w piłce się nie ma. Potrzebna jest ciężka praca, pokora, odpowiedni mental. Nam czasami tego brakuje.
W następnej kolejce drużyna Artura Węski pojedzie do Pruszkowa na pojedynek z tamtejszym Zniczem. Lepiej w ostatniej serii spotkań poszło drugiemu przedstawicielowi Wielkopolski na tym poziomie rozgrywkowym. KKS Kalisz pokonał na wyjeździe Siarkę Tarnobrzeg 2-1.